W tym roku Praska Giełda Spożywcza obchodzi swoje 30-lecie. Z tej okazji 18 września 2021 roku w restauracji Na Skrajnej w Ząbkach został zorganizowany uroczysty event poświęcony jubileuszowi 30-lecia działalności Praskiej Giełdy Spożywczej, jednego z największych rynków hurtowych obrotu artykułami spożywczymi na Mazowszu. Na uroczystość tłumnie przybyli zaproszeni goście, operatorzy, przedstawiciele lokalnych władz oraz zaproszeni goście.
Jak wspominają Państwo swoje początki na Praskiej Giełdzie Spożywczej?
Lata 90. to wszystko było dla nas nowe. Nie znaliśmy Ząbek w ogóle. Pierwszy raz przyjechaliśmy tutaj w 90, mąż drugim, a ja trzecim roku.
Bardzo miło, ale jednocześnie bardzo ciężko, trudne warunki, jakie tu były w tym momencie. To było 27 lat temu, więc troszkę czasu.
Bardzo mile. Zaczynałam pracę z rodzicami, a kontynuuję teraz sama.
Od jak dawna jest Pan związany z Praską Giełdą Spożywczą?
No, od 25 lat.
Od 2013 roku.
Oficjalnego otwarcia uroczystości dokonał członek Rady Nadzorczej pan Zenon Daniłowski w asyście zarządu Praskiej Giełdy Spożywczej. Okazjonalne wyróżnienia i podziękowania za wieloletnią współpracę zostały wręczone osobom szczególnie zasłużonym dla rozwoju i handlu na Praskiej Giełdzie Spożywczej. Jubileuszowi towarzyszyły liczne rozmowy, chwile wzruszeń i wspomnień oraz podsumowań.
Co może nam Pan powiedzieć o Praskiej Giełdzie Spożywczej?
Z Praską Giełdą Spożywczą jestem związany, można powiedzieć, od początku jej założenia. Jest to dla mnie całym życiem.
Byłem pierwszym z wielu operatorów na Praskiej Giełdzie Spożywczej. Rozpoczynałem w 1991 roku. Spędziłem tutaj praktycznie do tej pory całe moje młodzieńcze życie.
Prosimy o pozdrowienie osób, z którymi Pan współpracuje na Praskiej Giełdzie Spożywczej.
Pozdrawiam panią Agnieszkę Mostowską, no i myślę, że całą Praską Giełdę Spożywczą.
W pierwszej kolejności chciałbym pozdrowić dyrekcję w osobie pana Zenka Daniłowskiego i panią prezes Agnieszkę Mostowską oraz wszystkich operatorów i życzę im udanych sukcesów na dalszej drodze. I chciałbym, żebyśmy doczekali 50. rocznicy Praskiej Giełdy Spożywczej wszyscy razem.
Jedną z głównych atrakcji był koncert zespołu Skaner, który podgrzał atmosferę do czerwoności.
Event został przyjęty z wielkim entuzjazmem, a dobry humor przed jak i po uroczystości jeszcze na długo towarzyszył zaproszonym gościom.